Jakiś czas temu nagrywałem Wam nagranie z jarmarku w Raciborzu, a dokładnie z zamku w Raciborzu. Przeszliśmy też przez rynek i pokazywałem Wam, że stoją budki, jak one, nie mówiłem, jak będą wyglądać. No dzisiaj udałem się tutaj, żeby zobaczyć, czy je otworzyli, czy to rozkręcili, czy jest fajnie. Więc zapraszam do oglądania filmu. Dzisiaj zabieram Was na rynek, na jarmark w Raciborzu. Myśmy wybrali się, bo przy rynku jest dużo ludzi i zero miejsc parkingowych. A taki parking prywatny, jak widzicie, jest on zaraz przy dużym rondzie koło stacji, zaraz przy rynku. Tu są takie bramki zamknięte, świecące. Wjeżdżając tutaj płacimy dwa złote za godzinę, ale zwróćcie uwagę, że przy rynku aut było, można powiedzieć, dosłownie nabitych, a tutaj są wolne miejsca parkingowe, więc nie trzeba szukać. Jeżeli przyjdziecie na jakąś imprezę, to myślę, że warto właśnie w taki parkingu skorzystać, niż pchać się gdzieś właśnie do centrum, gdzie, gdzie auto Wam całe pobijają albo w ogóle nie zaparkujecie. Przy tym dużym rondzie to jest dosłownie dziesięć metrów ten parking. Zwróćcie uwagę, jak ładnie oświetlone takie kule. No idziemy tutaj właśnie do, do tego skrzyżowania, które jest przede mną. No i tam kręcąc w lewo już jesteśmy dosłownie na rynku, więc kawałeczek, a bez, że tak powiem, problemu. Zaraz zobaczymy, czy tam dalej będą miejsca parkingowe. Tu chyba idzie przejść na skróty. Czy tam dalej będą miejsca parkingowe, czy popełniłem błąd, czy po prostu dobrze zrobiliśmy, że tam zaparkowaliśmy. No i tu jak widzicie, parking jest pełny z jednej i z drugiej strony. Więc dobrze, że zaparkowaliśmy tam, bo tutaj trzeba było się wciskać. Mamy się. Już z daleka widać, że ludzi jest naprawdę dużo. Tu na szczudłach ktoś chodzi na wejściu. I nawet nie ma tak dużo. To jakieś zjeżdżalnie dla dzieci na takich pontonach. A tutaj właśnie na szczudłach chodzą. A ładnie rozświetloną choinkę. A tutaj są miejsca z takimi beczkami, przy których można sobie stanąć i winka napić. Nawet to nie wygląda źle. Tutaj chyba jakieś kiełbaski albo oscypki, chyba oscypki i grzane wino. No nawet nie ma to takie malutkie, jak się wydawało. Tych budek jest więcej niż ostatnio żeśmy patrzyli. A tutaj są jakieś oscypki. Można było właśnie grzanego wina się napić, grzane kiełbasy, mieli też kiełbaski, oscypki. No a tutaj więcej jest ozdób. Jeżeli chodzi o jakieś właśnie ozdoby świąteczne, światełka i inne rzeczy. Tak jak tutaj widać.
Tutaj jest jakieś jedzonko, frytka belgijska. Belgijskie małe piętnaście, duże dwadzieścia złotych. No i tutaj mają wino grzane, gorąca czekolada, kiełbasa, zupy też. Tu jest grzanie z bujeckich grzan, zbójeckie grzane. No jakieś kule do zdjęć. No i tutaj dalej też wszędzie ozdoby. Tak jak widać. No i tutaj są znowu jakieś kawy, ziemniaczki, herbatka, a tu są gorące pączki. To jest tradycja w Raciborzu, zawsze jest pełno kolejka do nich. Trzeba od razu stanąć w kolejce, bo to jest tradycja zawsze jak jesteśmy w Raciborzu, to trzeba gorące pączki zjeść. Bo dzisiaj o dziwo mała kolejka. No i taki grzany pączek kosztuje pięć pięćdziesiąt za sztukę, więc stosunkowo drożej niż normalnie w sklepie, ale są ciepłe, świeże. Jak tu jest zimno na dworze, to fajnie się to, fajnie się to zjada, takie ciepłe. Choć ceny pączków też teraz podrożały i w sklepach już też nie są takie całkiem tanie. Kiedyś za parę groszy szło kupić, więc to było dużo drożej. Kolejna taka mała karuzela. Tutaj ozdoby znowu wszędzie aż do samego końca, z drugiej strony. No i tutaj śląskie smaki, jakieś kiełbaski. No i też grzane wino, tych budek z grzanym winem dosyć dużo. O dziwo nie ma nigdzie kolejek. Zdawało się, jak tu wchodziliśmy, że będzie dużo więcej ludzi. Podhala, jakieś langosy, dwadzieścia złotych za langosza.
Maciej! To właśnie to chciałam ci powiedzieć.
Jakieś miody, pszczele, tutaj znowu jakieś piwko. Tak, tutaj jakieś chyba raciborskie ma swoją wystawę. Browar raciborski, zakręcona, zakręcony ziemniak. O, więc można powiedzieć, że idzie też coś tutaj sobie przekąsić, zjeść. No idziemy teraz stanąć sobie właśnie przy tych beczkach, zjeść gorącego pączka. No i to jeszcze na bok też jakieś ozdoby idą, też jakieś budki. Więc jest tego więcej niż było widać na początku, jak wam, wam to pierwszy raz nagrywałem. Ale sam jarmark jest też dużo mniejszy niż na przykład w Opolu czy w Katowicach. No i dzisiaj, jak dobrze pamiętam, się chyba kończy, więc już jest końcówka go. No ale można przyjść, można posiedzieć, można sobie spokojnie odpocząć. Ludzi za dużo nie ma, kolejek nie ma. Bezpośrednio się podchodzić właśnie do budek, żeby zjeść czy się napić czegoś ciepłego. Tak jak widzicie, mój młody nie mógł odpuścić. Mini pączki, mała porcja, szesnaście złotych. W takiej właśnie budeczce, duża, a czyli duża średnia dwadzieścia trzy złote, ale już tej małej porcji, jak chcecie sobie na smaka zjeść, to myślę, że spokojnie wystarczy. Są ciepłe, świeżo robione, więc w miarę smacznie. Tak jeszcze rzut okiem na całość. Tutaj w langosach też kolejki nie ma, jak widać. No, sery z Podhala, tam pojedyncze osoby podchodzą, więc z kolejkami nie trzeba stać. Zawsze przejeżdżaliśmy tutaj, jak było otwarcie na Mikołaja, to zawsze było ogrom ludzi. No a w tym roku, jak widzicie, do kolejek nie ma problemu, można spokojnie jeść. Tutaj nawet gofry, jak widzę, mają gorącą czekoladę, tam kawałek dalej, więc fajnie.
Taki gofr z bitą śmietaną to około siedemnaście złotych, a około dziesięć złotych z cukrem pudrem. Więc cenowo drożej niż taki w normalnych budkach, no ale wiadomo, jarmark rządzi się swoimi prawami. Co do cen, jest troszeczkę chyba taniej niż w Opolu czy, czy w Katowicach, no ale też jarmark i miasto dużo mniejsze. A te atrakcje, które Wam pokazywałem na początku, to dzieci zjeżdżały z tych pontonów. One są za darmo, dzieci mogą podejść sobie zjeżdżać po kolei, nie ma, nie ma za to opłat, więc to jest fajne. No i sam, sam jarmark jest taki, można powiedzieć, na pół godzinki pospacerować, pochodzić, coś sobie przekąsić. No nie jest za duży, ale, ale wystarczający, żeby miło spędzić sobie weekend, czy tam wieczór, wieczorem w sobotę czy w niedzielę. Pójść troszeczkę, zmienić myślenie i zjeść sobie coś słodkiego. No i po jarmarku, gdzie trochę zmarzliśmy, ja lubię bardzo takie tajskie jedzenie, no i właśnie jesteśmy na tajskim jedzonku. Tu jest fajnie, bo to jest na wagę, więc mogłem sobie ponabierać różnego rodzaju smakołyki. Mam jakieś żeberka, mam jakieś w ostrym, pikantnym kurczaki, kurczaki curry, jakieś inne tam fasolki szparagowe, inne rzeczy. No i oczywiście zupkę tajską, więc idę jeść. A Wam życzę miłego dnia.